W każdym razie z takich czterystu tysięcy Darek jest w stanie zarobić osiem tysięcy. Dzień dobry i witam z podwrocławskiej wsi. A dzisiaj, mój drogi widzu, chciałbym podzielić się z Tobą pewnym pomysłem, który realizujemy z Darkiem, który być może też może zainteresować Ciebie. Pomimo że w pierwszej fazie myśleliśmy w tym projekcie tylko i wyłącznie o osobach, które są już w branży nieruchomości, tak żeby trochę im ułatwić życie i dodać pewien dodatkowy sposób przychodu, to pomyślałem, że tutaj na tym vlogu dzisiaj podzielę się z Tobą pewną strategią, pewnym pomysłem na to, co można w życiu robić i w jaki sposób zarabiać, tak żebyś być może Ty też z tego skorzystał, bo jest to dzisiaj bardzo prosty i przyjemny sposób na dodatkowy zarobek, często po godzinach. No i o co chodzi? Dzisiaj żyjemy w pewnym takim systemie, który opiera się o kapitalizm i o to, że w pewnym sposób musimy zarobić pieniądze, żeby później móc coś kupić, żeby móc sobie e, sfinansować mieszkanie, być może wziąć kredyt i tak dalej. Wszystko opiera się o to, że trzeba gdzieś pracować, zarabiać, mieć pieniądze i dzięki temu realizować różne swoje pomysły, marzenia i najzwyczajniej w świecie żyć. I to tak naprawdę jest dość dobre dla gospodarki, bo dzięki temu ludzie mają motywację do pracy, żeby uzyskać lepszy status, lepsze mieszkanie, lepszy dom, lepszy samochód, muszą pracować. Dzięki temu napędzają gospodarkę, płacą podatki i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to obiektywnie dość dobry sposób dla współczesnych gospodarek, no i wszystkie te nowoczesne gospodarki na tym się opierają. No ale dzisiaj nie o gospodarkach, tylko o tym, w jaki sposób ty, być może mój drogi widzu, chciałbyś, chciałabyś wykorzystać tą sytuację, która istnieje obecnie na rynku, żeby być może stworzyć sobie dodatkowe źródło dochodu lub też zająć się tym w pełni, bo właśnie z Darkiem przygotowujemy, jesteśmy już w trakcie budowy czegoś bardzo ciekawego, co może zaciekawić osoby, które myślą o dodatkowym źródle dochodu. No dobrze, i na czym to wszystko polega? Już Ci pokazuję. Załóżmy, że mamy naszego głównego bohatera Tomka, który myśli o tym, żeby yy, trochę się usamodzielnić, wziąć kredyt, ma już tam jakąś pracę i chciałby kupić swoje własne e, mieszkanie. Nie wie jeszcze, co to będzie za mieszkanie, więc co robi na początku Tomek? E, pewnie przegląda różnego rodzaju oferty z mieszkaniami, jakiś O L X, jakieś e, otodomy. Być może chodzi lokalnie, szuka po okolicy, czy są jakieś ciekawe oferty, pyta po znajomych i tak dalej. E, generalnie rozgląda się za swoim e, docelowym miejscem, gdzie chciałby mieszkać, chciałby je nabyć, kupić. Jeżeli już wybierze sobie jedną jakąś ofertę z tych tutaj, które przeglądnął, załóżmy, że ma ten swój idealny dom, no to teraz pojawia się pytanie, jak go sfinansować. Jeżeli nie ma oszczędności, a większość ludzi nie ma dzisiaj na tyle dużo oszczędności, żeby kupić sobie dom, mieszkanie za gotówkę, to najprawdopodobniej kończy się tak, że myśli, Tomek, nasz główny bohater, myśli o tym, żeby wziąć kredyt.
Na czym polega kredyt? Tutaj każdy chyba mniej więcej wie, na czym polega kredyt. Kredyt jest to swego rodzaju finansowanie przez bank, który to bank płaci za nasze mieszkanie, a my w zamian za to musimy na przykład przez trzydzieści lat spłacać raty, które z odsetkami bank odzyskuje, zarabiając na tym jeszcze więcej. Dzięki temu Tomek może mieszkać już od razu w swoim wymarzonym mieszkaniu, a bank sfinansuje mu wszystko, co trzeba. I co dalej robi Tomek? Bo o ile już ma swoje mieszkanie, wie, że chce wziąć kredyt, nie stać go na zakup za gotówkę. No właśnie, czy ten nasz główny bohater Tomek, czy on chodzi po wszystkich bankach, czy idzie do I N G i pyta: moje drogi I N G, czy masz dla mnie odpowiednią ofertę? Mój drogi Aliorze, mam tyle i tyle i tyle zarobku, co możesz mi zaproponować, żeby sfinansować ten dom, to mieszkanie, później do P K O i tak dalej, i tak dalej. Tych banków mamy w Polsce bardzo dużo. Czy Tomek chodzi do tych wszystkich miejsc? Nie, Tomek nie musi tam chodzić, bo Tomek może sobie pójść do takiego pana lub też pani, nazwijmy go Darek, który nazywa się ekspertem finansowym. Ta nazwa może trochę odstraszyć, to jednak to nie jest nikt, kto posiada jakieś nadzwyczajne umiejętności. On po prostu ma dostęp do wszystkich ofert wszystkich banków i jest w stanie pokazać Tomkowi, które oferty dzisiaj są dla niego odpowiednie, zasugerować może, które są korzystniejsze w jego sytuacji, które nie, i podać mu na przykład takich y, trzy, cztery, pięć, dziesięć ofert. No i później taki Tomek czyta sobie te wszystkie oferty i stwierdza, ok, tu najbardziej pasuje mi na przykład oferta numer dwa, to drogi Darku, y, ja bym się na to zdecydował, co ja mam dalej robić, czy ja muszę iść do tych banków teraz? Nie, nie, ja wszystko załatwię za ciebie. Dlaczego Darek jest taki pomocny? I robi to wszystko za darmo, można by było pomyśleć, trochę dziwne to jest, ale Darek tak naprawdę otrzyma swoją zapłatę od banku. Darek ma swoją pensję wypłacaną dopiero wtedy, jeżeli Tomek dostanie swój kredyt, o który się stara. Darek już na tym etapie wie z dużym prawdopodobieństwem, czy Tomek dostanie ten kredyt, czy nie, dlatego jest w stanie ewentualnie zająć się dalej tą sprawą. I jeżeli wszystko przejdzie dobrze i na przykład Darek załatwi kredyt, załóżmy za czterysta tysięcy, taki średni kredyt, który można w Polsce spotkać, to z tych czterystu tysięcy Darek zarobi dwa procent. Mniej więcej, mniej więcej, w zależności od banku, w zależności od oferty, taki, taki Darek może na tym zarobić od półtora do dwóch procent. Tutaj już różnie bywa w zależności od konkretnych banków. W każdym razie z takich czterystu tysięcy Darek jest w stanie zarobić osiem tysięcy. Całkiem spoko opcja, bo tak naprawdę Tomek nie musi nic robić poza tym, że złoży kilka podpisów upoważnień, zostawi swoje podpisy, które potrzeba Darkowi. Darek zajmie się już wszystkim, oprócz tego, że na początku wylistuje mu wszystkie najlepsze oferty, później jeszcze Załatwi wszystkie sprawy w banku, będzie cały czas tym takim punktem kontaktowym z bankiem, gdzie tylko na sam koniec Tomek zostanie zaproszony na przykład do działu I N G, żeby podpisać umowę. Cała odpowiedzialność, cały proces tak naprawdę bierze na siebie Darek, ale ma z tego całkiem niezłe pieniądze. Ile to czasu zajmie Darkowi? Kiedyś myślałem, że dużo. Jednak po tym, jak dowiedziałem się szczegółów, to już teraz wiem, że mniej więcej cały proces obsługi jednej osoby to jest około pięciu do sześciu godzin. Oczywiście to jest trochę rozbite, to nie jest tak, że my to robimy w jeden dzień, jesteśmy w stanie w jeden dzień zarobić osiem tysięcy, jednak powiedzmy, że w przeciągu tygodnia, dwóch, trzech, kiedy cały ten proces kredytowy trwa, łącznie poświęcamy pięć, sześć, może siedem godzin na to, żeby jedną taką osobę obsłużyć. I oczywiście jesteśmy w stanie w mie-, w miesiącu takich ludzi obsługiwać dużo, dużo więcej. Więc dzisiaj zawód takiego eksperta finansowego, gdzie te kredyty są ogromne i mnóstwo osób potrzebuje brać kredyt, jest całkiem dobrą fuchą. To, co chcemy zrobić wspólnie z moim kolegą Darkiem, którego już poznałeś, poznałaś na tym kanale, to obecnie tworzymy społeczność takich ekspertów finansowych, początkujących ekspertów, osób, które myślą o tym, żeby wejść w tą branżę, które być może już są, ale szukają wsparcia i tak dalej, i tak dalej. Zbieramy takie osoby. Na początku potrzebujemy dosłownie kilkanaście osób po to, żeby po pierwsze dać im pełną wiedzę do tego, żeby wiedziały dokładnie, jak te kredyty załatwiać, czyli jeżeli są osobami zupełnie początkującymi, początkującymi, to jesteśmy w stanie ich wyszkolić. Więc załóżmy sobie tutaj tak bezpiecznie dwa tygodnie na szkolenie i później te osoby po szkoleniu są już w stanie zupełnie samodzielnie obsłużyć takich Tomków, takie młode małżeństwa, takie osoby, które dopiero zaczynają, myślą o swoich mieszkaniach, domach i potrzebują kredytu, mogą im pomagać. Dzięki temu z tą wiedzą, którą już nabędą zaraz po szkoleniu, są w stanie na przykład taki kredyt na czterysta tysięcy zrobić samodzielnie. Z tego załóżmy zgarnąć prowizję dwa procent. Jeżeli potrzebują wsparcia na początek, to my również jesteśmy w stanie zaoferować im bezpośrednią współpracę i na przykład takie dwa, mniej więcej dwa procent w zależności od banku zaoferować. Dlatego bardzo często te osoby, które szkolą się u nas, zostają już z nami, bo mają od razu dobre warunki, bardzo konkurencyjne, gdzie mogą od razu z tymi samymi ludźmi współpracować dalej, żeby móc wspólnie z nimi już zarabiać. I jest to zajęcie tak naprawdę często przy okazji. To wcale nie jest tak, że musimy rzucić etat, wszystko co robiliśmy do tej pory odstawić, bo tylko i wyłącznie trzeba się zająć tym. Tak jak wspominałem, obsługa jednej osoby to jest jakieś pięć sześć godzin w miesiącu, czyli możemy sobie to robić nawet przy okazji.
Możemy sobie to robić w taki sposób, że pracujemy sobie normalnie, a popołudniami gdzieś tam znajomym robimy na przykład jeden, dwa kredyty w miesiącu. To da nam dodatkowe kilka, kilkanaście tysięcy w miesiącu jako taki, jako taki dodatkowy przychód, co jest całkiem dobrą opcją. Dlatego, mój drogi widzu, gdyby brzmiało to dla Ciebie ciekawie, to pod spodem zostawiam e-mail do kontaktu. Możesz napisać, jeżeli akurat uda się w tym momencie wrzucić Cię jeszcze w którąś edycję szkolenia, to odpiszę Ci, jak to u nas wygląda, ale już teraz uważam, że jest to jedna z prostszych opcji na to, żeby wejść w pewną branżę, gdzie można zarabiać dużo. No właśnie, bo dla kogo to tak naprawdę się opłaca? Kto najbardziej skorzysta na tym, że wejdzie właśnie w buty tego eksperta finansowego? Komu się opłaca przejść te szkolenie dwa trzy tygodnie, żeby zarabiać jak najwięcej? Z naszego doświadczenia wynika, że najlepiej wychodzą na tym osoby, które tych wszystkich potencjalnych tomków, tych klientów mają pod ręką. Czyli na przykład osoby z agencji nieruchomości, fliperzy, deweloperzy. Jeżeli te osoby, które zajmują się na co dzień nieruchomościami i cały czas, codziennie spotykają się z osobami, które lada chwila będą brały kredyt, jeżeli one tego nie robią, przy okazji nie zajmują się tym pośrednictwem, nie są w branży ekspertów finansowych, to po prostu tracą pieniądze najzwyczajniej w świecie, bo to jest naprawdę niewielki, niewielkie zaangażowanie czasowe, a pozwala na to, żeby zarabiać więcej. Więc osoby, które działają już teraz w branży nieruchomości, czyli na przykład agencje, czyli na przykład fliperzy, fliperzy, yy, deweloperzy, ale tutaj wcale nie musimy się ograniczać do ludzi, którzy są z branży nieruchomości, bo jeżeli jesteś osobą, która ma kontakty, która ma wkoło siebie osoby, które będą w najbliższym czasie brać kredyt, albo na przykład spotykasz dużo osób, tak jak, nie wiem, jesteś fryzjerką na przykład, fryzjerka, i dużo rozmawiasz z ludźmi, wiesz o tym, że w najbliższym czasie mają jakieś plany, będą potrzebować kredytów i tak dalej, to o, nawet będąc w zawodzie chociażby takiej fryzjerki, jesteś w stanie w momencie wykonywania swoich usług zaproponować, że o, ja takimi rzeczami się akurat zajmuję po godzinach, mogę w czymś takim również panu pomóc. Dlatego to jest bardzo ciekawy zawód, który można robić zupełnie przy okazji, a jednocześnie jeżeli poświęcimy się na całego, to jesteśmy w stanie naprawdę dużo zarobić. Tak więc, mój drogi widzu, dzisiaj troszkę inny odcinek, jednak gdybyś był, była zainteresowana tym, o czym tutaj mówiłem, być może nie masz teraz pomysłu na to, co robić i troszkę szukasz drogi, to zapraszam do kontaktu. Tutaj pod dzisiejszym vlogiem zostawiam wyjątkowo e-mail do siebie, tak żebyś mógł, mogła do mnie napisać, jeżeli będziesz tym zainteresowany, zainteresowana, i odezwiemy się, na ile jesteśmy w stanie tutaj przyjąć Cię do tej naszej grupy, naszej społeczności osób, które zupełnie od zera poznają to wszystko i dochodzą do właśnie takich wyników kilka, kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych, bo robiąc takich kredytów jeden, dwa zarobimy kilkanaście tysięcy, ale robiąc tych kredytów na przykład dziesięć, a rekordziści robią nawet kilkanaście kredytów miesięcznie, to jesteśmy w stanie zarobić całkiem niezłe kwoty. Tak więc raz jeszcze zapraszam do kontaktu, jeżeli byłbyś, byłabyś zainteresowana. Poniżej zostawiam e-mail tutaj do siebie, więc na pewno odpiszę, jeżeli napiszesz z taką chęcią uczestnictwa w naszym programie. A tymczasem dziękuję Ci bardzo za ten dzisiejszy odcinek. Pomimo że nie był bezpośrednio może o tym, co zwykle, to myślę, że co niektóre osoby na pewno zainteresuje. I życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia pojutrze i miłego dnia. Hej!